30 sklepów dziennie zamyka się w tym momencie w Polsce. Nie tych online'owych, tylko tych małych, fizycznych, które nie radzą sobie w dzisiejszych czasach. Dlatego, że jak wiemy wszyscy, to sklepy online rządzą, to sklepy online mają niższe koszta utrzymania niż sklepy fizyczne. A sklepy fizyczne? Coraz wyższe czynsze, coraz drożsi pracownicy. Jak tu sobie radzić? Już nie pojedziecie szybko do sklepu, żeby kupić klej, śrubki czy cokolwiek innego. Ci, którzy mieszkają w małych miastach, wiedzą doskonale, o czym mówią. Generalnie to, co się dzieje teraz z gospodarką, z ekonomią, to to, że przechodzimy zupełnie praktycznie z handlu tradycyjnego na e-commerce. Tak samo jak w sklepach wielkopowierzchniowych kiedyś rządziły galerie, ogromne galerie handlowe. Teraz to są raczej te małe parki, gdzie możesz podjechać i jest tam kilka sklepów takich jak Pepco, Action. Obawiam się, że ta gospodarka, która zmienia się cały czas, będzie bardzo drastycznie uderzała w tych małych sklepikarzy, w tych ludzi, którzy nie poradzą sobie z dzisiejszą zmianą, transformacją w stronę rynku cyfrowego, rynku internetowego. Nie wiem, jak wy to postrzegacie. Czy potrzebujecie w ogóle jeszcze takich sklepów, czy może tylko zamawiacie w 100% online? Dajcie znać, a ja już teraz zapraszam Was do ostatniego odcinka BizŁyk, w którym rozmawialiśmy właśnie o tym.